Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Witam pana posła Jacka Ozdobę, który bardzo dobrze zna sprawy Warszawy i od lat z nią związany, były radny miasta stołecznego Warszawy przecież zanim trafił do Parlamentu Europejskiego. Dzisiaj chcieliśmy Państwu opowiedzieć o tym, jak Rafał Trzaskowski rządzi Warszawą, ale przede wszystkim chcieliśmy podsumować wielką drożyznę Trzaskowskiego. Drożyzna Trzaskowskiego to podwyżka szeregu opłat dla mieszkańców polskiej stolicy w czasie rządów Rafała Trzaskowskiego, które pokazują, że on jako zarządca, włodarz polskiej stolicy po prostu w wielu obszarach znacząco podwyższył mieszkańcom Warszawy koszty codziennego życia. I dzisiaj Państwu pokażemy po prostu kilka z tych podstawowych opłat codziennych, które mieszkańcy Warszawy muszą ponosić, a Rafał Trzaskowski z roku na rok mieszkańcom te opłaty podwyższał, żeby nie było, że coś się w Warszawie pozytywnie z tymi pieniędzmi działo, bo inwestycji brakuje w wielu obszarach, a opłaty mieszkańcom wzrastają. Wzrastają opłaty za śmieci, wzrastają opłaty za parkowanie, wzrastają opłaty za ciepło, wzrastają opłaty za czynsze, za lokale komunalne, wzrasta podatek od nieruchomości w Warszawie, a przecież słyszymy, że rząd szykuje podatek katastralny od wartości mieszkania i Rafał Trzaskowski, można powiedzieć, jest w tym obszarze pionierem, bo z roku na rok te ceny w Warszawie są wyższe. I teraz pozwolimy sobie z panem posłem omówić kolejne poszczególne te podwyżki, które spotkały mieszkańców Warszawy, więc bardzo proszę o prezentację pierwszego slajdu. Pierwsza sprawa. Podwyżki opłat za śmieci. Jest gigantyczny chaos od lat w Warszawie, jeśli chodzi o wywóz odpadów. Trzykrotnie wzrosły koszty tego systemu, a niektórzy mieszkańcy Warszawy, bo ciągle się to zmienia, ale na przykładzie chciałem Państwu podać, że aktualnie osoba starsza, samotna, mieszkająca w bloku mieszkalnym płaci 850% więcej niż płaciła, zanim prezydentem Warszawy został Rafał Trzaskowski, ale tutaj bardzo dobrą wiedzę posiada pan poseł Ozdoba, więc bardzo proszę, panie pośle, by pan...
Szanowni Państwo, tak jak widzicie na tym slajdzie, ponad trzykrotnie wzrosły koszty odbioru od mieszkańców, czy koszty po prostu w rachunkach za odbiór śmieci z domów warszawiaków. Ja nie jestem w stanie teraz Państwu w ciągu jednej konferencji omówić spraw, które były na gruncie jeszcze jak byłem wiceministrem środowiska i interweniowałem u Rafała Trzaskowskiego, że na przykład podpisuje umowy z firmami, które nie mają zgody na funkcjonowanie. Podpisuje umowy z firmami, które są po prostu lewe, gdzieś były wywożone te śmieci, nie wiadomo gdzie, tym zajmowała się prokuratura, pewnie dalej postępowania są toczone. Ale pamiętajmy o tym, Że śmieci warszawskie to też symbol wejścia do miasta stołecznego Warszawy przez funkcjonariuszy, przez również prokuraturę, bo w tle jest sprawa, która nie zakończyła jeszcze swojego toku na wokandzie, czyli pan Włodzimierz K. Karpiński pozwala używać swojego nazwiska, pan Włodzimierz, przepraszam, pan Rafał B., czyli pan Baniak, wiceminister w rządzie Platformy Obywatelskiej. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w sprawie gospodarki odpadowej w Warszawie działy się dziwne rzeczy. Te dociążania, jak twierdziła prokuratura, i mówię tu, że nikogo nie oskarżam, nie mówię, że są winni, ale mówię o tym, co ustalili wtedy prokuratorzy. Prokuratorzy mianowicie ustalili, że w ramach za dociążanie śmieci, fikcyjne jest dociążanie, miasto stołeczne Warszawa poprzez swoją spółkę dopłacało dodatkowe koszty do prywatnego podmiotu, czyli mówiąc wprost, opłata łapówkarska według ustaleń śledczych była doliczana do kosztów gospodarki odpadowej. Rafał Trzaskowski się kompletnie tym nie interesuje, regularnie są wrzucane zdjęcia, między innymi też przecież pan poseł z Warszawy, Sebastian Kaleta, czy też ja, widzimy, co się dzieje na przykład po prostu w śmietnikach. No, po prostu odpady są regularnie źle odbierane, jest problem z częstotliwością, jest problem z kosztami. I na koniec jeszcze przypomnę, że na przykład rachunki 1000 zł, 1500 zł w Warszawie były w prognozach, gdyby nie rząd Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy, to metoda, którą obrał ratusz Rafała Trzaskowskiego, skończyłaby się na tym, że gdzieś cieknący kran spowodowałby gigantyczne koszty. Myśmy to zablokowali rozwiązaniami ustawowymi, dlatego że mieszkańcy nas prosili, że dla nich to oznacza katastrofę. Trudno, żeby emerytka była skazana na to, żeby na przykład nie korzystać z wanny czy prysznica, tylko dlatego, że bała się o opłatę za śmieci. Ale to wszystko robi Rafał Trzaskowski ze swoją ekipą, co jest przerażające.
Dokładnie tak. Kilka razy zmiana opłat za śmieci. Pan poseł wspomniał o opłacie za śmieci uzależnionej od zużytej wody. O ile niektóre miasta stosują taką opłatę, to w Warszawie taką wysoką stawkę za wywóz śmieci pod kątem tego współczynnika określono, że w zasadzie co biedniejsi mieszkańcy musieliby po prostu przestać korzystać z wody w takim zakresie, jakim potrzebują, żeby nie musieli płacić potężnej opłaty za śmieci. To się co chwilę zmieniało przez rządy Rafała Trzaskowskiego, ale konkluzja jest taka. Koszty potężnie wzrosły. Mieszkańcy płacą o wiele więcej. Ale w międzyczasie, o czym wspomniał pan poseł, wydarzyła się potężna afera o charakterze korupcyjnym, jak informowała prokuratura. Czyli mieszkańcy Warszawy mieli płacić więcej, a koledzy Tuska i Trzaskowskiego według prokuratury mieli po prostu brać te pieniądze do własnej kieszeni.
To jest potężna afera, która do dzisiaj jest niewyjaśniona i też z tego miejsca chcielibyśmy zaapelować do pana ministra Bodnara, żeby poinformował opinię publiczną, na jakim etapie jest śledztwo w tej sprawie, ponieważ pan Karpiński poszedł w immunitet do Parlamentu Europejskiego prosto z aresztu i od pół roku już, ponad pół roku nie jest parlamentarzystą w Parlamencie Europejskim, a nie wiemy, co się dzieje w sprawie. I to jest potężna afera. Przypominam, że tam chodzi o kontrakty wartości 500 milionów złotych. I sprawa jest zamiatana aktualnie pod dywan. Takie można odnieść wrażenie przez Bodnarowców w prokuraturze. Bardzo prosimy kolejną podwyżkę Trzaskowskiego. <clears throat> Podwyżka podatku od nieruchomości. Szanowni Państwo, dużo w ostatnich dniach mówimy o tym, że rząd pracuje nad podatkiem katastralnym, czyli takim podatkiem, który by znacząco wpływał na obciążenie osób, które mają mieszkania, ale Rafał Trzaskowski już to robi w Warszawie. Mianowicie podwyżki podatku od nieruchomości w Warszawie w czasie rządów Rafała Trzaskowskiego, określane przez niego, przez jego ekipę, wyniosły 50%. Czyli ten podatek wzrósł o 50%. Tyle właściciele lokalów mieszkalnych muszą płacić więcej i jakoś nie widać, żeby ten podatek był dobrze przez miasto wykorzystywany, jeśli chodzi o inwestycje. Bardzo prosimy o kolejną podwyżkę. Podwyżka opłat za parkowanie. I generalnie można powiedzieć wojna, którą wypowiedział kierowcom Rafał Trzaskowski. Oczywiście tam jest wiele innych aspektów, jeśli chodzi o zwężanie ulic, ale tutaj skupiamy się dzisiaj na kwestii czysto fiskalnej, można powiedzieć. Wzrosły opłaty za parkowanie o 50% za pierwszą godzinę i 15% za kolejne. Natomiast rozszerzono strefę płatnego parkowania w Warszawie. Jest ona obecnie, ma aż 40, bodajże 7 km kwadratowych. Ta strefa płatnego parkowania w Warszawie, więc naprawdę w wielu dzielnicach znacząco utrudnia to funkcjonowanie osobom, które korzystają z różnych punktów usługowych, załatwiają swoje sprawy, ale również mieszkańcom. Ale co jest jakby kluczowe z perspektywy dzisiejszego spotkania, tutaj po prostu Rafał Trzaskowski drenuje kieszenie mieszkańców Warszawy, podwyższając te opłaty i no, zniechęcając do najłatwiejszej formy komunikowania się po mieście, czyli poruszania się samochodem.
No, szanowni Państwo, no, czy tak jak wspominał Sebastian Kaleta, no mamy te nowe miejsca, które są obciążone opłatami. Ja między innymi stałem się beneficjentem drożyzny Rafała Trzaskowskiego, bo jako mieszkaniec Mokotowa mam przed domem już w tej chwili parkometr. No, tam mieszka wiele starszych osób i po prostu ludzi będzie mniej stać, czy też przyjezdnych, czy też rodzin. Ja rozumiem, że są pewne scenariusze, które mają dawać ulgi, ale jak Państwo się przyjrzycie na takie właśnie możliwości, to zobaczycie lawinę biurokracji i wykluczeń, które powodują, że mieszkańcy po prostu zapłacą. Tak samo jak i padały tu hasła dotyczące walki z kierowcami.
No przecież starszy samochód nie będzie mógł wjechać za chwilę do centrum. Już w tej chwili mamy te strefy czystego powietrza. Rafał Trzaskowski mieni się takim teraz czy przeciwnikiem Zielonego Ładu, twierdzi, że wszystko dla mieszkańców, a tymczasem zapewnia drożyznę, zapewnia jakieś dziwne ideologiczne aspekty, zwęża ulice. Jedyne, co jego interesuje, to te pedałowanie poprzez miasto stołeczne Warszawa, dlatego że po prostu to jest priorytet. No jeżeli my dzisiaj mamy mieć scenariusz taki, że wytyczane są trasy, czy właściwie plan infrastruktury miejskiej jest podyktowany pod rowery, a nie pod wszystkich mieszkańców, to jest po prostu brak szacunku dla osób, które korzystają z tego środka komunikacji, jakim są samochody. Już nie mówiąc o transporcie, który jest coraz gorszy, dlatego że widzimy, że te problemy są zauważalne, już nie mówiąc o dodatkowych kosztach, które tutaj były wspominane.
Widzimy kolejne utrudnienie dla mieszkańców. Prosimy o kolejny slajd. Opłata za ścieki i wodę. Wzrost cen za wodę i ścieki w czasach rządów Rafała Trzaskowskiego to 40%. Oczywiście wszyscy pamiętamy słynną aferę związaną z awarią oczyszczalni Czajka, które pochłonęły potężne pieniądze i gdyby nie pomoc rządowa, którą wówczas udzieliliśmy, kiedy rządziliśmy w Warszawie, to konsekwencje mogły być o wiele dalej idące. No ale ta spółka, która to realizuje, tam jest wielu partyjniaków z Platformy Obywatelskiej i za to, jak ta spółka jest prowadzona, koszty ponoszą mieszkańcy, 40% aż wzrost tych opłat w czasach rządów Rafała Trzaskowskiego. Prosimy o kolejną informację. Opłaty za ogrzewanie. Tutaj, jeśli chodzi o opłaty za ogrzewanie, to miasto stołeczne Warszawa nie jest jakby wprost odpowiedzialne bezpośrednio za ceny ciepła dzisiaj, z tego powodu, że sprywatyzowano spółkę w czasach rządów Hanny Gronkiewicz-Waltz, która odpowiada za ciepło i w związku z powyższym spółka aktualnie Veolia, spółka prywatna, tutaj można powiedzieć w pełni ma wolną rękę, jeśli chodzi o rynek ciepłownictwa w Warszawie. Natomiast to nie jest tak, że miasto stołeczne Warszawa nic w tej spółce nie może, bo ma tak zwaną złotą akcję, na podstawie której prezydent Warszawy kieruje swojego przedstawiciela do Rady Nadzorczej, żeby dbał właśnie o interesy mieszkańców. I wiecie Państwo, kto jest tym przedstawicielem aktualnie? Szefowa kampanii pana Trzaskowskiego, pani Wioletta Paprocka, która robi mu kampanię, a mieszkańcom rosną opłaty za ciepło, ona jest w tej spółce, bierze pieniądze, a jakoś nie widać, żeby te interesy mieszkańców były zabezpieczone, bo podwyżki opłat to aż 50% i to dopiero początek niestety. Niemniej, jeśli Rafał Trzaskowski wysyła tam swojego przedstawiciela, jest w związku z tym współodpowiedzialny za politykę całej tej spółki. I to, myślę, jest istotna informacja dla opinii publicznej. Prosimy.
Jeżeli można jeszcze tylko słowo co do tego ciepła. No, szanowni państwo, ja próbowałem Wyciągnąć dokumenty wiele lat temu z Miasta Stołecznego Warszawy, jak w ramach tej prywatyzacji spółki SPEC, czyli można powiedzieć sprzedano kurę, która znosiła złote jajka, bo to była spółka, która przynosiła zyski, w jaki sposób Veolia wypełniła swoje zobowiązania. Jak myślicie Państwo, czy Rafał Trzaskowski odpowiedział na te pytania? Absolutnie nie. Do dzisiaj nie ma odpowiedzi, dlatego że wiedzą doskonale, że nikt tego nie monitorował. Być może tu jest jakiś w tle kolejny wątek aferalny, ale to już nie jest do tej chwili przesądzania tej konferencji.
I prosimy o kolejny slajd. Podwyżka czynszu w lokalach komunalnych. To jest bardzo delikatna kwestia, bo lokale komunalne są przecież wykorzystywane przez osoby najmniej zamożne i te opłaty wzrosły aż o 77% przez 6 lat rządów Rafała Trzaskowskiego, było 6 podwyżek. I no to dosyć istotnie wpłynęło na podstawowe koszty życia, bo przecież w przypadku osób najmniej zamożnych to wszystkie te opłaty, o których mówiliśmy dzisiaj zresztą, to są podstawowe wydatki, które pochłaniały znacznie większą proporcję budżetu domowego niż u osób bardziej zamożnych. I to naprawdę nawet podwyżka kilkadziesiąt złotych jest już widoczna w budżecie domowym takiego gospodarstwa domowego. Więc to też należy zauważyć, że tutaj osoby korzystające z lokali komunalnych, czyli osoby najbiedniejsze, dostały w czasach rządów Rafała Trzaskowskiego duże podwyżki. Czyli podsumowując, Rafał Trzaskowski w Warszawie to jest potężna drożyzna. Większość opłat, które zależą od miasta stołecznego Warszawy, bardzo duża ich część, którą Państwu zaprezentowaliśmy, była w latach jego rządów podwyższana. Podwyższano podatek od nieruchomości, podwyższano czynsze lokatorom, podwyższano opłaty za wodę i ścieki, podwyższano opłaty za parkowanie, podwyższano opłaty za ciepło przy bierności ludzi Trzaskowskiego w tej spółce. Więc Rafał Trzaskowski to jest po prostu drożyzna. Drożyzna, która powoduje, że mieszkańcy, w szczególności ci najbiedniejsi, bo w nich te podwyżki najbardziej uderzają, są w gorszej sytuacji. Zatem Rafał Trzaskowski jako prezydent Warszawy nie pokazał, że potrafi dbać o tych, którzy są w najtrudniejszej sytuacji. A można powiedzieć, że kompletnie odwrotnie utrudnia im normalne funkcjonowanie poprzez po prostu lawinę podwyżek.
Szanowni Państwo, proszę sobie wyobrazić, gdyby na przykład prezydentem miasta stołecznego Warszawy był polityk Prawa i Sprawiedliwości, jego prawa ręka, sekretarz miasta byłby zatrzymany, byłby tymczasowo w areszcie i kumple by twierdzili według ustaleń śledczych, że w torebkach po winie przynoszono łapówki w zamian za dociążanie odpadów na terenie miasta. No to byśmy mieli do czynienia z niebywałym skandalem, wszyscy byście Państwo o tym pisali, tymczasem dzisiaj już Karpiński jest zapomniany, tak jak tutaj było to wspomniane na konferencji. Nikt nie przesądza, czy on jest winien, czy nie winien, ale sąd stwierdzał, że jest uzasadniona obawa związana z tym, że zastosowano tymczasowe aresztowanie wobec wielu osób, Więc przypomnę, że ta sprawa wymaga wyjaśnienia, a przecież chyba nie chcecie mi Państwo powiedzieć, że Rafał Trzaskowski nie był świadomy tego procederu. No chyba nie jest drugą Hanną Gronkiewicz-Waltz, która twierdziła, że w ratuszu i poza ratuszem istniała zorganizowana grupa przestępcza. Pytanie, jak tutaj to wyglądało? Prezydent miasta nie wiedział o inwestycjach na pół miliona, na takich kosztach? No to by zastanawiało, co tak naprawdę robił w tym ratuszu.
Czyli wielka afera wokół Trzaskowskiego, a ludzie muszą płacić więcej. To też jest istotny wątek. Więc oczywiście, szanowni państwo, będziemy więcej pokazywać w kolejnych dniach, można powiedzieć, raportów o tym, ile osiągnął w Warszawie Rafał Trzaskowski, bo ten bilans naprawdę jest zatrważający. Jest to człowiek, który zarządzał Warszawą tylko w kierunku swojej własnej kariery politycznej. On ciągle prowadzi swoje własne kampanie, które no, przegrywa do tej pory i myślę, że to będzie konsekwentnie z takim wynikiem realizował, ale traci na tym miasto, tracą na tym mieszkańcy, którzy ponoszą większe koszty życia, a równocześnie Rafał Trzaskowski przez lata realizuje różne ideologiczne projekty, ale o tych wątkach będziemy mówić po prostu przy innych okazjach. Bardzo Państwu dziękujemy i jeśli macie Państwo pytania, czekamy na nie. Tam jest mikrofon.
Info. Pytanie od redakcji Panoramy, niezwiązane z tematem konferencji. Wczoraj została przegłosowana ustawa azylowa. Dlaczego panów zdaniem taka ustawa jest potrzebna?
Bo były dwie ustawy dotyczące cudzoziemców. Panu chodzi o tę ustawę związaną z obroną granic na Białorusi, tak?
Tak.
Tak, to ustawa, generalnie wczorajsza dyskusja w Sejmie była burzliwa, chciałbym zaznaczyć, ponieważ rozmawialiśmy, mamy problem od strony Białorusi, od strony Niemiec. Oczywiście ustawa wzmacniająca obronę polskiej granicy jest potrzebna, natomiast my zwracaliśmy uwagę na fakt, że aktualnie problem z azylem polega na tym, że polski rząd przyjmuje w sposób niekontrolowany zwracanych migrantów z Niemiec. Wczoraj telewizja w Polsce udaremniła wręcz dzięki temu, że była na miejscu, przekazanie kolejnych migrantów Straży Granicznej i o ile wzmacnianie polskich służb w obronie polskiej granicy z Białorusią jest istotne, to my zwracaliśmy wczoraj uwagę w sposób zdecydowany, że dzisiaj ten kierunek niemiecki jest potrzebny, bo na stronę Białorusi mamy już mur. Możemy zadaniować służby, żeby po prostu pilnowały granicy, mają infrastrukturę ku temu. A z Niemcami co się dzieje? Niemcy nam wysyłają masowo. Przecież pan kanclerz Scholz mówi o 40 tysiącach, budują ośrodek pod polską granicą. Niemieckie media informują, że Włosi odmawiają, ale na szczęście jest Polska, która przyjmuje tych niechcianych dzisiaj migrantów z Niemiec i to jest poważny problem. Więc ustawa azylowa, którą wczoraj przyjęto, nie rozwiązuje problemu z tego powodu, że nowe problemy generuje rząd swoją biernością i uległością wobec Niemiec.
Co więcej, jeżeli mógłbym jeszcze dodać, To oczywiście to jest bardzo ważny aspekt, ale też pamiętajmy o takim aspekcie odbioru tego, co czują żołnierze, kiedy, nie zarzucając niczego panu, panie redaktorze, w stacji, czy właściwie na Woronicza w TVP zatrudniona jest pani Kurdej-Szatan, która określała żołnierzy mianem najgorszych stworzeń na tym świecie, bezdusznych bandytów. Więc jakby no, chciałbym tutaj solidaryzować się z żołnierzami i być tutaj stanowczym trzeba być, jeżeli chodzi o podejście właśnie do takich postaw. Szkoda, że została wynagrodzona, ale wiecie państwo, są różne standardy. My zawsze byliśmy murem za polskim żołnierzem, nie wszyscy.
Dziękuję. Skoro nie ma więcej pytań, bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękuję.
Miłej soboty, do zobaczenia.
Dziękuję.